Idzie święty Mikołaj, świecą soperki na drzewach. Skaczą bałwanki, tańczą śnieżynki, a ja piosenkę zaśpiewam. Skaczą bałwanki, tańczą śnieżynki, a ja piosenkę zaśpiewam.
Witaj, dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie. Kto się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy. Coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy.
Mieszkańcy przyszli, bardzo dużo małych dzieci z przedszkoli, ze szkół. Chętnie występowały dzieci na scenie, kolędowały. Fajna przedświąteczna atmosfera. Do tego nasi restauratorzy przygotowali poczęstunek, jest gorący barszcz, pierogi, pierniki. Restauracja miętowa również swoje produkty wystawia, więc świątecznie, miło, ludzie serdeczni, uśmiechnięci, dużo życzliwości i o to chodzi.
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy.
Proszę pana, to są pierogi z pierogarni, ręcznie lepione przez nasze kucharki. Najlepsze na świecie, od 5 rano dzisiaj, świeżo gotowane, przywiezione. Schodzą na pniu, rozchodzą się po prostu, ale 3 minutki i mamy nową dostawę.
Dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory.
Rozdajemy bombki, bo chcemy, aby one były powieszone na choinkach w domu. Liczymy też na zdjęcia, które mają być do nas przesłane. Rozstrzygniemy ten konkurs, wybierzemy najciekawsze.
Niebo, ziemi, niebo, ziemia, wszyscy, wszystkim ślą życzenia drzewa, ptakom, ptaki, drzewom, Mgnienie wiatru płatką śniegu.
Dzisiaj też rozdawaliśmy za makulaturę choinki, które cieszyły się też bardzo dużym powodzeniem. Odzyskaliśmy bardzo dużo makulatury. Podamy później do publicznej wiadomości, ile ton makulatury udało się pozyskać w dniu dzisiejszym.
Niektórzy wręcz przynosili takie ilości, że nie trzeba było ważyć. Było od razu naocznie widać, że jest to 10 kilo, 20, 30. No było tego bardzo, bardzo dużo. Mieszkańcy, którzy odebrali choinki, żeby czuli takie ciepło świąteczne i żeby po prostu przy okazji integrować się z mieszkańcami.
Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok go składa w darze.
Jak się podobała dzisiejsza idea spotkania Białogardzian na Placu Wolności?
W stosunku do imprezy zeszłorocznej jest bogatsza o oprawę. Mam na myśli tutaj o kulinaria, o poczęstunek, z którego wszyscy chętnie korzystają. Więcej osób może skorzystać z takiej imprezy, bo jest więcej przestrzeni.
Bombka miasta Białogard trafiła również w pana ręce?
Tak, w liczbie 4 sztuk.
Zawiśnie na choince?
Jasne.
Będzie zdjęcie?
Myślę, że tak.
From now on, your troubles will be miles away.
Szanowni Państwo, niech to będą święta rodzinne, ciepłe. Myślę, że w rodzinnym gronie odpoczniemy od codziennych trosk i nabierzemy sił do funkcjonowania życia w nowym roku 2015. Życzę, aby ten rok był bardzo pomyślny i żeby działo się jak najlepiej.
Who are dear to us, get any to us once more.